Cześć, witam was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie Bat Heroes, jakoś tak się to mówi, kurde, nadal nie wiem. I gramy Royal, <clears throat> jestem tym żołnierzem z karabinkiem. Nie wiem, jak się ta klasa nazywa, żołnierz po prostu. Gramy na tym chyba na życie. No, widzisz, nawet weszłem, już wygraliśmy. Kurde, trochę w to nie grałem. O, wygraliśmy. Tak się wygrywa, kurwa, wojny. Okej. Zwycięstwo. Okej, trochę tego nie nagrywałem, ale <clears throat> zdarza się. Tempo. <clears throat> Ładuje się. Ta myszka zawsze mnie dziwiła, ten O. No, ja ledwo na co zacząłem, no to dopiero weszłem na tą mapkę. Myślałem, że dłużej będzie trwać, a tu nagle pynk, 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 nie ma. Wyposażenie. No bo... No, że <clears throat> jeden ładunek można wziąć i dwie bronie, to oczywiste. Porada dnia. Dobra, Battlefield Heroes. Bat Heroes. Nie wiem, będę mówił Bat chyba. Bat Heroes, nie wiem. Bat to imię przecież. Nie wiem. Jak mi się szybciej to ładuje. Kurde. O, dobra. Nie, zaś ten tryb. Za bardzo nie lubię tego trybu. Bo wiem, że za chwilę padnę. Gdzie ja jestem? Tu. Dobra, tu, tu. Dobra, to powinniśmy sobie poradzić. Okej. <clears throat> Tu się tak. Można tu? Nie, nie można tu leżeć. O, już pierwsze. Czekaj. On zawsze ciepie. Uwaga, czy ktoś będzie? O, ty leczenie. To ponad wszystko. Dwóch zostało. Pff, już. Ktoś tu gdaczy. Strzelam do swoich. Brawo, twoja drużyna wygrała rund. Wygrywa rund. Rund. Gdzie? A, ja jestem jakoś... O. Jestem tu tak na dole. O. Dajcie to moc szybkiego chodzenia. Przydałoby się.
A, jak on ciepnę. Kurde, trzeba porządnie. O! No! No kurwa. Czekaj, o ty szmato jedna. Cicho. Jak zginę, to zepsuję im statystyki. Ale nie chcę tego zrobić. Tutaj ktoś był. I se poszedł. Ilu ich? Trzech zostało. Na, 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 na. Wystraszył. Szybciej. Kurwa, koksami gramy. Strzelam byle kaj, udaję, że wiem, co robię. Całe, nie. Kurde, cały prawie magazynek poszedł na niego. Ba, ba, ba. Cześć. Jak na wojnie. To jakieś te strzały, strzały i strzały. Gdzie się ta szmata kryje? Chyba tam coś się dzieje? Nie. Nie uciekaj, hołoto jedna. Te, ja poziom 30, to ja mu nie fifam, ja mam 15. Dosłownie dwa razy więcej ode mnie. Kurde. Ta szmata się kryje. Chodźmy za głosem serca. O. Ja się boję, że za chwilę na mnie wyleci ta szmata. O, tutaj jest. Przygotowana broń. I możemy atakować. <laughs> Ostatnie zabicie. Jestem najlepszy. Kurde, jeszcze. U, równo. Ile mam punktów? Ło, sporo. No to się tak, no kurde to. Cześć. Hej. Napierniczamy szmaciarzy. O fuck. Ło, lu, lu, lu. Nie, nie, nie. O kurwa. I się zaczyna.
Ich jeden zginął, u nas pięciu. A tu u góry. Ile bombek. Chow się, Mikołaju, bałwanie. Ty, chow się. Ale nas gnoją. Nie mów, że my to jeszcze przegramy. Czekaj, na innego wejdę. Ten ma praktycznie nie ma życia. O, shit. Ty jesteś naszą ostatnią nadzieją. Czekaj, powiem ci, czy ktoś idzie. Kurde, nie widzę z tego roku. Kampi. Czekaj, może kurde. O! Tutaj jak widzicie, tak po lewej widać takiego. O, leży. Tak, patrzcie, jak leży. Nie żyje. Wziął i zdechł. Słuchajcie, jakaś tu ja będę leżał. Wszędzie bomby ustawia. Oj, oj. Ciekawe, czy to mu się uda wygrać. Dobrze, wszędzie rozstawia bomby. Jedna chyba jakaś zadziałała. Oj, czterech! O fuck, snajper. Idzie. Oj. Dobra, dalej, dalej, dalej. <clears throat> Shit. Ataku. Kurwa. No to się... Zauważyłem, że przegraliśmy. General Sir. Najlepszy jest ten. Egon 16. Chodźmy. Szybko, nie możemy tego grać. Jedna runda do wygrania. No, jedną to ja zakończyłem. Cześć. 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 Nie lubię cię. O, uwaga. Granaty, granaty, ja nie widzę wszystkiego. O, fuck, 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 fuck. O, kurwa. Ale koks. Czerwoną kartkę z boiska. Ilu naszych? <laughs> Tylko ja padnąłem. O, nie ja. Już. Dwóch padało naszych. Ale wstyd. Co zrobić? Jestem człowiekiem.
Ale to zwaliłem. Oni jednym wygrywają. O, remis, o kurde. Ble, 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 ble. Oj, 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 oj. Ostrzał ze którymś ze stron świata. Okej, remis. Nie, już oni wygrywają chwilowo. Dalej, nie, nie może się. Dawaj, daj, siódem, kurde. Dobra, jeden nam został. Kto? Ty. Ty. Ty nam zostałaś jako ostatnia nadzieja. O kurde. Jest remis. O, ten na gitarze gra. Na gitarze sobie gram, sialalalala. Ja jestem tu. Tak na górze, w środku jakoś. Nie możemy tego przegrać, gnojki. Ile mam zabić? Oj, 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 ja mam zdrowo przyjęła. Cześć, cześć, cześć. Uciekaj ci. Bo cygany was zjedzą. Czekaj. Najważniejsze ruszać. Ruszać. Oj, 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 szóstka, szóstka, kurwa, szóstka, ja pierdolę. Eee. Ciul. Mamy szansę. Oj. Trzech nas zostało. Ej, cofnij. O, fuck. Ten został i ten. On chyba się zaciął. O, ma chyba złoty pakiet. Nie, coś wybiera. Ma 18. I ma pszczołę, tą bombową pszczołę. Ule. Czepię ulem i tyle. Kurde, tak wszyscy będą kampić. Ja też kampię. Da się jakoś od góry popatrzeć. To co uważam, jak ruszam myszką, to im te rzeczy, mogę im użyć rzeczy jakieś. Atakuj. Kurde. Nie chcę tego przegrać. Mamy minutę. A ich jest... O kurwa.
O, przewalony. Może coś napiszę? Wszyscy. He. Albo he he. He, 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 he. O, kurde. Hy. Nie dałem. Ojo, nie, nie, nie. To już jest koniec. Nie ma już nic. Dostaliśmy w mordę. Możemy iść. Dobra, ja mam chyba ostatni komentarz. Dobra, to mam nadzieję, że odcinek się podobał, czy? No, oni te słabe uszy grali, a ja tu taki dobry. Zwaliłem, szczerze mówiąc. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mają być łapki w górę i cześć.